Czym zajmuje się wasza firma?
Importem i dystrybucją na, tele, na terenie Polski marki Belmil, głównie marki Belmil, to są tornistry, plecaki, piórniki, worki, które są produkowane w Serbii.
A z, w Serbii, tak? To jest produkt z, z Serbii. A powiedz mi, jesteś na targach w firmie Eurotrade po raz który?
Po raz pierwszy. Pierwszy raz udało mi się być, ale w Polsce jesteśmy już cztery lata.
Okej, ale jak wrażenia, jeżeli chodzi o pierwszy dzień z targów w Eurotrade? Jest zainteresowanie duże twoimi, e, twoją ofertą?
Dużo ludzi pyta, e, może zamówień nie ma za wiele jeszcze na, na początek, ale dużo ludzi pyta, sprawdza, e, co to jest za firma, bo to jest wiadomo, to jest nowość dla nich. Myśmy tutaj jeszcze nie byli, e, więc dużo, dużo pracy, jeśli chodzi o samo opisywanie produktu, jak jest zrobiony, e, dlaczego taka i taka cena, jakie są, dlaczego jest to inny produkt niż, niż wszystkie, więc dużo, dużo pracy.
Okej, na naszym rynku jest dosyć szeroka oferta plecaków różnego typu. E, Twoja oferta jest z wyższej półki. Czym wyróżniają się te produkty spośród innych, które są oferowane?
No, podejrzewam, że tak jak wszyscy będą mówili jakością, ale, ale tu naprawdę jakość, jakość to jest pierwsza klasa. Nie mamy praktycznie problemu z reklamacją. Nic się, nic się z tymi tornistrami i plecakami nie, nie dzieje i to klienci, którzy zaryzykowali przed czterema, dwoma laty, laty, bo tyle już jesteśmy na rynku, no potwierdzają, przychodzą i mówią, panie Rafale, ja wolę mieć spokój, zapłacić troszeczkę więcej, ale mieć spokój z, z produktem i nie latać co chwileczkę, nie dzwonić do, do producenta z reklamacjami. Jest to na pewno jakość, jakość i, i wzornictwo, bo ono jest też ciekawe. Nie jest to licencja, e, niektórzy mówią, że dobrze, niektórzy mówią, że źle, bo by chcieliby licencję, ale, ale nasze, nasz design jest naprawdę pierwszej jakości, podoba się wszystkim. Niektórzy klienci, którzy twierdzą, że ten produkt jest za drogi dla nich, za drogi dla, dla, dla ich klienta, przychodzą tylko popatrzeć, podotykać, bo naprawdę się podoba.